Ale szczupak! Jest! Cześć, jestem Deliks. Dzisiaj się wybrałem w końcu na PZW na spinning. Zaczynam od takiego sobie jerka. Tutaj jest w miarę płytko, więc dlatego na razie zacznę od jerka, a później jak pójdę w prawo, to już zamienię sobie na jakieś gumy, ewentualnie jakąś blachę. Dobra, na jerka nic nie wzięło. Spróbuję teraz na taką algę. Bardzo długo na nią nie łowiłem. Jakieś pół godziny już może minęło, może trochę więcej. Na razie bez żadnego brania. Do tej pory spróbowałem dwie przynęty chyba. Jerk i teraz alga. Jeszcze jedno stanowisko w głowie z tą algą i zmienię sobie na jakąś gumę. Dobra, teraz zmieniłem na takiego kanibala. Zobaczymy, to jest 10 cm, trochę mało, ale chcę go przepróbować, bo jeszcze nim nie łowiłem w tym sezonie w ogóle. Bardzo mocno wieje, się zastanawiam, czy by zaraz nie wrócić. Ale w tym odcinku widzieliście, albo dopiero będziecie widzieć urywki z PZW i z wód morskich w Gdańsku na Motławie. Także jakieś ryby wpadły. Porzucam jeszcze chwilę. No ale tak jak widać, no nie wiem, czy to oddaje kamera. Bardzo mocno wieje. Sprawdzałem pogodę, to pokazywało, że ma być tak cały tydzień. Miałem w planach w tym tygodniu trochę pojeździć na te PZW, posprawdzać. Może się zachęcić bardziej na ten spinning. Ale pogoda mi teraz nie pozwala, jak mam czas. Popróbuję jeszcze trochę, a jak nie, no to przynajmniej fajnie jak na tej Motławie się udało trochę połowić i widzieliście trochę ryb złowionych na spinning, bo miałem trochę pytań o odcinki ze spinningu. No dobra, to ja idę rzucać. Jeszcze może spróbuję na dropshota, chociaż nie wiem, czy ten wiatr mi pozwoli. Jest pierwsza rybka. I to jest ogonek na dropshota, a delikatnie zapięty. Siedzi. Ale uderzył dziwnie. Dwa razy uderzył. Taki piękny sandaczyk. Drugi dzisiaj. O, się nastroszył. Jest na kajteszka.
I kolejna. No, się przynajmniej sam wypiął. Jest kolejny. Jest kolejna. Chyba mam tępy hak. Kolejny mi spadł przy podnoszeniu. Pierwszy rzut nową przynętą. Coś siedzi, ale to raczej okoń. Co to jest? Nie. Ale szczupak. Ole. Ale na jaskółkę. Jest. Uhu. O, równo 70. Równo 70. Mój rekord życiowy. Dobra, pokażę wam, jak wygląda dojście na pomost, na który wchodziłem i złowiłem tą 70 szczupaka. Trzeba się przedostać pod tym drzewem. I rozwalony pomost. Trzeba się jakoś przedostać. Dobra, krok tu. Dobra, w miarę stabilnie. Tu jest niebezpiecznie. I już jesteśmy. I tu już jest w miarę stabilny ten pomost. I ja złowiłem szczupaka gdzieś tam, w tamtym kierunku.
Siedzi coś. Drugi kontakt z rybą. Ale walczy. Sandacz. Ale ładny. Ale piękny sandacz. O, będę go mierzył na kanibala. To mi się oplątała wędka. Zobaczcie. Ale ma zęby. Rekord raczej. Ale mu się wbiło. Na takiego kanibala. 53 cm. Ale popłynął. Piękny.